Siemano, z tej strony Kosiorski, dzisiaj porunga życzenia z okazji Thank You Celebration 2020. Jak widać, już mieliśmy dosyć często porunga życzenia, pewnie większość z Was już kojarzy, o co tutaj chodzi i przeważnie wystarczy tutaj tylko wejść na stronę Dokkan Wiki, wpisać porunga i już mamy opisane wszystkie nasze jakby czynności, które musimy wykonać i z głowy. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to też możecie zobaczyć. Zobaczcie, tu jest menu główne i po lewej mamy Shenron, te gwiazdeczki, kuleczki, smocze kule. I tu na czas, kiedy jest porunga, będzie porunga pokazany, albo musicie po prostu kliknąć z boku. I klikając w każdą kulę mamy jakąś informację, podpowiedź, co trzeba zrobić, żeby ją znaleźć. Ale na tej Dokkan Wiki jest wypisane, co dokładnie trzeba zrobić, więc tam nie ma problemu. Po złapaniu wszystkich tych kul możemy sobie przyzwać porungę. Dobra, ale co to są za jakby życzenia? Będziemy mogli, jak widać, dwa razy złapać 7 kulek, fajnie, i jedną kulę odblokujemy każdego dnia. Zobaczcie, znaczy jest możliwość odblokowania jej z każdym dniem. Czyli jeżeli na przykład cały set, całe 7 kul, dopiero 12 możemy zebrać. Ale się nie martwcie, jeżeli nie złapaliście pierwszego dnia pierwszej kuli, to nie znaczy, że jej później nie możecie nadrobić. Możecie to wszystko na przykład 19 zrobić. Trzeba tylko wiedzieć, do kiedy jest ten porunga i wtedy możecie wszystko jednego dnia zrobić, ale lepiej na bieżąco powoli sobie uzupełniać. Tym bardziej, że większość z tych misji zrobicie nawet nie biorąc pod uwagę tego, co robicie. Samo z siebie to wam przyjdzie. Do rzeczy. Jeżeli nie znacie angielskiego, to wam mniej więcej to przetłumaczę, mniej więcej powiem, co trzeba zrobić. Numer 1 kula. Zrekrutować, czyli wziąć jakąś postać za Dokkan Thank You Celebration Gift Card 3. Są to w Baba Shopie te postacie, które wam w jednym z ostatnich filmików pokazywałem, że można wybrać tych 77 postaci i trzeba po prostu jakąś wybrać, wtedy odblokowuje nam się ta kula. Następna to jest, trzeba przejść event Give It a Punch, Punching Machine i jest to w eventach event, w challenge. Jakby nie wiem, czy to jest za bardzo sens, żebym ja wam pokazywał, bo raczej większość z tego łatwo znajdziecie. Zobaczcie, o, tutaj jest ten event, jakikolwiek trzeba przejść. Poprzednie te do wyboru postać, no to jest tutaj w Treasure. O, i trzeba coś z tego wybrać. Jeżeli nie wiecie co, to odsyłam właśnie do filmiku, gdzie to wszystko opisywałem.
Dalej, co mamy do zrobienia dalej? Użyć 77 staminy na pewno to już zrobiliście, na to tym nie myśląc. Złapać przynajmniej 7 fizycznych ki i przejść jakikolwiek etap. To też mi się wydaje, że łatwo to zrobić, nawet nie będziecie wiedzieli, kiedy wam to przejdzie. Nawet bo dosyć łatwa jest podpowiedź. Następnie złapać 77 zeni z stage'a, to też na pewno będzie łatwe. Szczerze mówiąc nie kojarzę, ile teraz się dostaje zeni za jakiś etap, ale jakby był to problem, to na pewno w eventach znajdziecie w zakładce Growth tam event z zeni, ale nie wydaje mi się, że 77 to jest specjalnie dużo. Następnie to łapać 7 key orbów, tylko że czerwonych, zrobić Z Awaken postaci, czyli jeżeli macie postać, nie wiem, jakąś SR-kę, wbijacie jej 60 poziom, dajecie jej teraz Awaken, Z Awaken za te medale tutaj, nie Dokkan Awaken i tyle. I to już jest wszystko. Następna taka opcja, po złapaniu tych 7 kul, potem się odblokują kolejne, kliknąć na specjalny banner na home screenie i będzie to w samym menu głównym. O, tutaj na dole jak się zmieniają te banery, to tutaj będzie po prostu smocza kula, więc to trzeba będzie w to kliknąć. Następnie zobaczmy, złapać 7 orbów, tu jest, znaczy 7 tech orbów, tu jest AGL, tu jest int orbów, no to już wiemy. Zrobić friend summon, to też raczej nie jest nic specjalnego dla was, wiecie, summon i na samym dole jest friend summon. Użyć trade pointsów w Baba Shopie, po prostu coś kupić za Baba Shop punkty albo je zdobyć, bo czasem czegoś nie zalicza, ale pewnie jak coś kupicie, to wystarczy. I na końcu przejść jakikolwiek stage używając teamu, gdzie mamy 5 różnych kolorów, 5 różnych typów. Więc to też, no tu akurat trzeba będzie raczej zrobić specjalny team pod to. I co mamy za życzenia? Życzenia mamy dosyć ciekawe i ciężkie do wyboru. Jakby naprawdę zostawiam to tym razem wam bardzo do wyboru, bo bardzo zależy od tego, na jakim jesteście etapie gry. Mamy do wyboru 3 życzenia, 3 z tych 7 chyba, 2, 4, 6, 7. Tak, 7. I każda z tych nagród jest dosyć ciekawa, bo no naprawdę jest ciekawa opcja. Te medale, trening itemy, trening lokacje, naprawdę to jest dużo trening itemów, tych 50, zobaczcie, tych najlepszych. Da nowym graczom mnóstwo no, podnoszenia postaci. To wam bardzo dużo pomoże. Dla mnie to już jest większość bezużyteczna, bo prędzej czy później Złapię te medale, mam te medale i nowsze eventy naprawdę ich dużo dają, ale pamiętam, że jak byłem takim początkowym graczem, medale dla mnie były na wagę złota, ale też można grać po prostu w zakładce Growth, tam są eventy na medale i tam tego możecie nadrobić. Albo był Dokkan World Tournament, na World Tournamencie tych medali też mega dużo dropi, także medale myślę, że powoli tracą na swojej wartości, training itemy też jakoś nadrobicie, ale tu jest ich naprawdę dużo, więc to jest dobra opcja dla tych, co to potrzebują. Następna opcja 777 zielonych gemów, które nie pamiętam, kiedy na coś użyłem, a nie, użyłem ostatnio 300 na jedną postać, bo trzeba na LR Goku EZA będzie potrzeba. Ale ogólnie tego już się za bardzo nie używa. Support itemy tutaj są jedne z lepszych, powiem wam szczerze. Whis support itemek jest naprawdę cenny, ciężko go zdobyć, jest jednym z najlepszych w grze, szczególnie na Extreme SBR, SBR i tak dalej. I ogólnie te itemki, co tutaj są pokazane na SBR, ten, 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 ten są mega opcją. To są najlepsze według mnie do wyboru. I to też jest ciężki wybór, bo ich jest naprawdę dużo, ale raczej ja nie wybiorę, bo za zielonego my już raczej nic nie wybieramy. Kiedyś to chyba było oddzielnie zresztą jako życzenie, teraz połączyli, więc jest taka większa moc. Klucze. Klucze to też są ciekawa opcja, bo zobaczcie, aż 50, 50, 30 kluczy, które wam pozwalają przejść jakiś tam story event, czy Dokkan event, czy cokolwiek. Więc jeżeli bardzo dużo gracie, potrzebujecie jakieś, macie zaległości z innymi eventami, to klucze są wam potrzebne, ale ja na przykład gram na bieżąco, jak jest jakiś dany event, to go farmię i nie mam aż tyle czasu, żeby się cofać na jakieś poprzednie eventy, więc te klucze, które jakoś tam dostajemy co jakiś czas, ich zupełnie nie zużywam, więc dla mnie klucze też odpadają, ale dla wielu z was może być fajną opcją, żeby nie czekać 3 miesiące na jakiś event, tylko boom, klucz używam, mam z głowy. Następnie mamy takie itemki, które dają nam staminę i one były mega przydatne na przykład na World Tournamencie, ponieważ na World Tournamencie kiedyś się używało Dragonstone na staminę, teraz się używa te itemki i to nam daje dużo. Więc możecie sobie przeliczyć, czy chcecie po prostu takie itemki na staminę, czy gracie tyle, żeby je używać, czy coś innego. To mi się wydaje dobra opcja, ale tak naprawdę tą staminę i tak zużyjecie, żeby coś innego farmić, więc może jednak coś innego stąd będzie lepszym wyborem niż stamina. To już też możecie sobie przemyśleć. I tu zostały trzy życzenia, które ja prawdopodobnie wybiorę. Hidden Potencjał Orby są dla mnie bardzo cenne. Myślę, że dla większości graczy już coraz mniej. Jakiś czas temu w komentarz czytałem, że komuś się w miarę, ktoś się ze mną nie zgadzał, że orby są aż tak cenne, bo dostajemy ich mnóstwo.
Tak, dostajemy orbów mnóstwo, jeżeli gramy w tę grę, jesteśmy w trakcie wszystkich celebracji i tak dalej, ale jeżeli tylko będziemy grali, to co nam daje gra jest mało. Możemy przejść jeden dziennie event, który nam daje naprawdę mało orbów i ciężko zdobyć, żebyśmy jakby w tygodniu, ile może? W tygodniu robimy każdy event z orbami raz i to nam nawet nie daje, nie wiem, 5% na zrobienie jednej postaci. No nie wiem, to jest takie mniej więcej, więc hidden potencjał orby jest tak, że ja ich mam na przykład za dużo, bo bardzo dużo do eventów jest, gdzie je dają, ale jak dla mnie one i tak są mega cenne, bo je ciężko zdobyć, jeżeli twórcy by już postanowili na przykład ich nie rozdawać za byle co po prostu, że jest jakiś top 1 w summonowaniu, że top 1 w sklepie i nie rozdawaliby ich. Więc ja to raczej wybiorę, pomimo tego, że nie potrzebuję, są dla mnie one cenne. Zobaczcie, każdy kolor razy tyle dostajemy, to jest dużo. Następnie mamy każdy kolor Elder Kai razy 3. Elder Kai nadal podtrzymuję, że to też jest jeden z najważniejszych surowców w tej grze. Możemy sobie podnieść super atak jakiejkolwiek postaci chcemy, chociaż teraz dużo postaci ma do wbijania super atak darmowy, tak jak na przykład nowy Gotenks, który jest, ale chyba pierwszy raz to zrobiłem, że wbiłem super atak postaci, którą można wyfarmić przez takie właśnie orby, ale Gotenks z tego co pamiętam słabo dropił, znaczy przez takie Elder Kai. Elder Kai naprawdę trzeba używać na jakieś LR-ki czy gdzieś, gdzie możecie podnieść super atak, nie na lewo i prawo. Jest to ważny surowiec i myślę, że to jest też jeden z ważniejszych wyborów. I na końcu I want a gift card, czyli karta, która pozwoli nam wybrać jedną z 77 postaci, które opisywałem w filmiku, który znajdziecie na końcu tego lub w prawym górnym rogu, jak i klikniecie, lub w opisie gdzieś na pewno znajdziecie, lub po prostu jeden z ostatnich filmików. I tam jest naprawdę dużo fajnych postaci do wyboru i polecam zawsze wybrać tą opcję, to zrobicie sobie troszeczkę mocniejszy po prostu team, mocniejsze konto z dodatkowymi dwoma postaciami. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj, także to jest opis tych porunga misji, porunga życzeń i życzę Wam powodzenia. Jeżeli może się coś zdarzyć tak, że któraś z tego będzie inaczej działać w grze niż tu jest opisane, ale raczej tak się nie stanie. Jeżeli byłby jakiś problem, na pewno znajdziecie odpowiedź w komentarzu na YouTubie lub na Facebooku. Także to tyle. Dzięki za obejrzenie. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.